Jedna osoba, która dzisiaj już na scenie się pojawiła. Zapraszam do nas panią Elżbietę Grzemską. Proszę o powstanie wszystkich. Pani Elżbieto, wszystkie dzieci proszę o ciszę, bo sytuacja jest niezwykła i wyjątkowa. Ta statuetka, którą trzymam w rękach, to jest jedna z kilku, które w ostatnich kilkunastu latach zostało wręczonych niezwykłym osobom. Osobom, które miały wpływ na to, jak pleszewska kultura jest odbierana. Zwykle były to osoby, które pracowały z dorosłymi. Natomiast dziś mecenasa Pleszewskiej Kultury mam zaszczyt wręczyć pani Eli.
Elżbieta Grzemska, od niej wszystko się zaczęło. Pani Eluniu, oddaję głos. Powiem tylko, drodzy Państwo, udało nam się do ostatniego momentu utrzymać w tajemnicy. Nie wiedziała pani Ela o tym wyróżnieniu.
Słuchajcie, kochani, ja, ja nie wiem, czy, co, czy coś mi się uda powiedzieć. Idziemy łapać muchy. Obiecuję, że będę te muchy łapać dalej, dopóki mi tylko sił wystarczy. Ech, dziękuję wszystkim, bo słuchajcie, ta statuetka to właściwie nigdy w życiu nie udałoby mi się jej zdobyć i dostać jej dzisiaj, gdyby nie bardzo wiele, wiele osób, których nie jestem w stanie tutaj wymienić. E, wszyscy moi współpracownicy, począwszy od pani dyrektor, e, wszyscy moi wychowankowie, e, od tych, którzy już mają brody i łysinę na czole, e, bo występowali dawno, dawno temu, aż do tych, którzy tutaj siedzą, te pająki moje i motyle cudowne i biedronki. To wszystko dzięki wam, dzięki wam dzisiaj dostałam takie piękne wyróżnienie, za które serdecznie dziękuję. Jestem bardzo, bardzo wzruszona. <laughs>